Zobaczcie, i teraz nie dogodzi się każdemu. Ja też nie mam zamiaru dogadać każdemu. Michał 3 napisał do mnie w komentarzu tutaj, czemu nie wrzucam filmów wszystkich naraz z trasy, bo to utrudnia oglądanie. Pozdrawiam w ogóle, Michał. To utrudnia oglądanie. I tak to on sobie by usiadł, tak rozumiem z tego komentarza, i obejrzał całą trasę, można powiedzieć, może nie za jednym razem, ale no ciągiem, tak? A tak to codziennie coś tam się teraz pokaże. Ja teraz pierwszy raz zamieściłem w ten sposób trasę. Dlaczego? O co mi chodzi? Ja bym też chciał, żeby te filmy trafiały do szerokiej grupy ludzi. I dowiedziałem się, że... A też wcześniej znalazł się komentarz, że czemu właśnie nie jest tak, że codziennie jakiś film się pokaże. Tylko wszystko naraz i to tak się nie da oglądać i tak dalej. To akurat był taki komentarz według mnie w ogóle nie poparty żadnym argumentem, dlatego że myślę, że jak pokazuje się cała trasa naraz, to tak jak ktoś ma dostęp do całej trasy i sobie, aha, dobra, jest tam, nie wiem, 10 filmów, obejrzę sobie dzisiaj jeden, albo dwa, albo trzy, albo pół i jutro, albo pojutrze znowuż mam wybór. W momencie, kiedy to się pokazuje codziennie jeden, dwa filmy, albo co drugi dzień, to już tak nie jest. Trzeba czekać. Ewentualnie poczekać, aż się cała trasa zgra i za tydzień czy za 2 tygodnie obejrzeć całość. I w tym czasie znowuż poczekać i znowuż. I na to samo wyjdzie tak naprawdę, tylko ten jeden przeskok będzie taki, gdzie trzeba poczekać. Ten cykl. W każdym razie, dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ lepiej się podobno rozchodzi kanał, jest algorytm YouTube'a, promuje bardziej filmy, kanał, który właśnie tak załącza filmy. Czyli co jakiś czas systematycznie, ale nie systematycznie, że raz do roku 300 filmów, ewentualnie co 2 tygodnie 10-15, tylko właśnie codziennie, co drugi dzień jeden, dwa filmy, czyli jest jakaś systematyczność. Tak widocznie algorytm YouTube'a działa i wtedy on promuje bardziej dany kanał. Czyli ten kanał jest bardziej polecany innym użytkownikom. Ja tak się dowiedziałem. Czy tak jest? Nie wiem. Ale na razie pozostanę przy tym, że codziennie się pojawi tam jeden film czy dwa filmy, w zależności od tego, ile filmów powstanie w danej trasie.
Sorry, wypróbujemy teraz takie właśnie zarzucanie odcinków. I po prostu, jeżeli ktoś chce, może przeczekać ten jeden cykl. Tak jak teraz na przykład by przeczekał ten jeden cykl, zanim się nie pokaże cały, on się pokaże cały, tam tak jak teraz było 19 filmów, można sobie obejrzeć i znowuż czekać tydzień czy dwa, aż się pojawi nowy cykl, tak jak do tej pory też czekaliście. Tydzień czy dwa, aż się pojawi nowa seria, prawda? I każdy wskoczy w swoje tory i będzie zadowolony. I jedna osoba, która lubi co jakiś czas oglądać, codziennie czy co drugi dzień nowy, żeby jej wskoczył. I ta osoba, która lubi wszystko naraz obejrzeć. Tylko musiałaby wytrzymać, żeby no, nie korciło ją to, że o, już jest, to obejrzę, nie? Tylko trudno, no jest to jest, to czekamy dalej, aż się pokaże wszystko. Ja też lubiłem, jak był film na przykład Gra o Tron, nie wiem, oglądać w ten sposób, że jest jeden, drugi, trzecia, czwarta, piąta, siódma seria, wszystkie są, niż pokaże się jeden odcinek, za tydzień drugi odcinek i tak dalej, i tak dalej. Też lubiłem wszystko naraz mieć i sobie poświęcić na przykład jedną niedzielę po to, żeby obejrzeć, prawda? Jak tutaj to wygląda? A, tam pojedziemy. Dobra. Na autobusy. Także zrozumcie też mnie. Nie bądźcie źli i mówię, takim sposobem, jak ja teraz powiedziałem, naprawdę będzie fajnie. Ktoś sobie weźmie i przeczeka, pokaże się cała seria, odpali i znowuż przeczeka sobie tydzień czy półtora tygodnia i znowuż odpali całą serię, bo w tym czasie, kiedy będzie czekał, już się pojawi nowa seria, po prostu codziennie coś tam będzie nowego. No dobra, jesteśmy na Woklandzie.
Po 200 metrach skręć w prawo, A72, A440.
Ja robię, moi drodzy, pauzę. Oczywiście przetrę te cholerne szyby. No i zobaczcie, tutaj jest kierowca. Ktoś powie, no płyn do spryskiwacza, no przecież masz tutaj, Robert, ten zamarza ci, co to za płyn, co to za firma, bo taki płyn, a nie inny. No nie ma bata we wsi. Widzicie, tutaj jest kierowca, który bierze i kulki ze śniegu lepi i rzuca sobie w szybę i będzie ten wycieraczki włączał. No to jest zima, moi drodzy, to jest zima i na pewno nie jeden z was spotkał się z tym w osobówce na przykład, że mimo dobrego płynu do spryskiwaczy to zamarzło, bo na końcówkach spryskiwaczy zamarza, bo to jest metal albo jakiś tam plastik, cieniutkie to wszystko jest, także jest tego mgiełka. No i to, co ma nie zamarzać, to szybko odparuje, a resztę złapie mróz i tyle.
Także ja wiem, że najłatwiej krytykować i hejtować, najłatwiej, to chyba każdy by potrafił, ale trudno jest nieraz zrozumieć. Zobaczcie teraz tak, jak osadził się tutaj lód na całym lusterku. Ale ogólnie jest pięknie. Dobra, ruszamy. Ruszamy, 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 ruszamy sobie. Oklanda. No i co? Jedziemy na tego Kodersdorfa jednak. Będzie najbliżej polskiej granicy. Raz tam stałem w życiu tylko. Jedziemy na Kodersdorfa. I tam spędzimy dzisiaj co jest? A, sobota dzisiaj, tak? Zaraz, sobota dzisiaj? Tak, sobota dzisiaj jest. Tam spędzimy resztę soboty, całą niedzielę i w poniedziałek o tam czwartej czy piątej rano ruszymy sobie już do Poznania.
Po 70 metrach skręć w prawo, A72, E441.
Dobra, do Poznania. Na Kodersdorfie 17:30 będziemy. Ruszymy do Poznania. W Poznaniu weźmiemy towar, odprawimy. Pojedziemy do Kielc na rozładunek, chyba że się coś zmieni. Z Kielc do domu, na pusto. A tutaj się zrobiła jakaś mgła, cholera jasna. Tam widać nawet, że właśnie, teraz coś wam powiem, tam widać, że nie widać drzew. No. To jest taki krajobraz jak z filmu Grozy dosłownie. Ja pitole. Mam nadzieję, że nie będzie padał śnieg, bo to mi troszeczkę by tak nie pasowało. Aczkolwiek by się szyby trochę przetarły, no. Kurczę, ja nie wiem, jak ja to liczyłem. No, po prostu liczyłem bez objazdu. I dlatego myślałem, że do Kodersdorfu dolecę sobie, ale tak się fajnie jedzie, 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 nikt nie patrzy na tacho. Wszystko fajnie, ale teraz tak, do Kodersdorfu 2 godziny, a mam godzinę, niecałe 2 godziny, godzina 50, a ja mam godzinę 17 jazdy. I to na dychę. Także <laughs> nie dojadę do Kodersdorfu. Pojadę na innego autohofa.
Koło Drezna sobie stanę na Autohofie, dlatego że tam dalej to już tak jakiś mały tam dalej jest, a nie chcę ryzykować, żeby nie było. No a muszę stanąć na Autohofie, żeby mieć chociaż papier. Ja wiem, że to nie są strzeżone parkingi i tak dalej, ale chodzi o to, że jak mam stawać na bezpiecznych parkingach, oświetlonych parkingach i tak dalej, no to Autohof jest chyba clue tego, prawda? Jest w miarę bezpieczny. Chyba tylko z tego tytułu, że to jest po prostu stacja benzynowa i że to są Niemcy, a nie Francja. No i jest oświetlony. Aczkolwiek też nie wszystkie. Ale ten, gdzie jadę, będzie oświetlony. Także co? Ja za 15 km kończę. Już nie będę nagrywał dalej. Także widzimy się może jutro, w niedzielę jeszcze, jak coś będzie ciekawego. A może dopiero w poniedziałek z samego rana, jak będę ruszał w kierunku Poznania. Także moi drodzy, do zobaczenia. Cześć Wam. Wyjeżdżamy właśnie z Rajki. I cała, można powiedzieć, może nie sobota, ale no, żeby teraz się tutaj nie zakopać, moi drodzy, bo jest dosyć ślisko. No właśnie. Sobota, niedziela i dzisiaj mamy poniedziałek. I godzina, która? 4:15. Także co, jedziemy kierunek Kostomłoty najpierw. Tam zaatakujemy. Na Kostomłotach. <clears throat> No i później jedziemy do Poznania. Przed nami Zgorzelec, no i oczywiście Polska. Zjadę sobie na Jędrzychowice, na stację na chwilę, na Shella, bo muszę kupić jakąś bułkę, powiem wam. Bułkę i kurde, mam taką ochotę na ciastko. A tam są dobre ciastka, w sensie takie wypieki jak pączki i tak dalej. A bardzo lubię zjeść tak zwane gniazdko. A wiem, tam jest tyle kalorii, że jak się to jedno zje, to tak naprawdę już nie powinno się jeść nic więcej w trakcie dnia. Ale tak coś czuję, że tak mi się tego chce. Teraz zerkniemy, jak wygląda sytuacja na granicy. Tutaj po stronie niemieckiej na terminalu.
Ale tutaj pusto jest, ja pierdzielę. Po prawej stronie. Czy jest kolejka? No, trochę jest kolejka, wiecie co? Zaraz zobaczycie. Trochę kolejka jest. No i spójrzcie. Na terminalu stanąć nie można. No bo jak stanąć, jak tu puszczają bokiem wszystko? O. Tak to wygląda. O, to wyrywkowo tam zatrzymali kogoś. Albo się ktoś zatrzymał, po prostu przekodowuje się. No i tak to wygląda. Sznurek samochodów, który czeka na to, żeby sobie przejechać przez parking. Tak naprawdę 90% tych pojazdów to są ciężarówki. No i to samo się odbija tutaj na nawigacji. Ja pitole. O. No dobra, my tu gadu gadu, ale najważniejsze to teraz pojechać i w sklepie kupić żarcie jakieś. Został mi się jeden słoik, tak naprawdę jeden obiad, to akurat na dzisiaj. A jutro już wracamy, będzie ok. Tak, tutaj jak z buzikiem jechałem, to jakoś wyszło, wiecie co? Ile ja to 2 godziny stałem w takim korku? No ten korek miał wtedy chyba około 10 kilometrów. To były początki właśnie tych kontroli tak zwanych. No nie będę się zatrzymywał tutaj za tym znakiem migającym, żeby zmienić kod, no bo skręcamy w prawo, prawda? Jedziemy do sklepu, ale... O, przepraszam bardzo, ale tak to bym tutaj stanął. No co, 6 rano. 6 rano, 2:40 mi zostało do wyjechania, także na Kostomłotach stanę i tam zrobię pauzę, zatankuję i tam zrobię pauzę. Oj, dawno na tym wiadukcie nie byłem. Tam mamy kolejkę od Polski w kierunku Niemiec. Ja pitole.
Zobaczymy, co się zmieniło tutaj. O, widzicie? Asfalt minus 8, powietrze minus 5,2. Taka temperatura. Że taka lipa. Minus 7 pokazuje mi tutaj na wyświetlaczu. Dobra, ściszymy troszeczkę, żeby nie gadali tyle. Jak to tutaj wygląda teraz? Czy się coś zmieniło? Zmieniło się to o tyle, że jest pusto. Nie, może to jest sprawa tego, że jest taka godzina, ale ogólnie jest pusto. O, i tam do sklepu sobie pójdziemy, moi drodzy. Tylko tutaj gdzieś trzeba. A, ja sobie kółeczko zrobię, nie będę tutaj cofał, kółko zrobię. Przejadę przez dystrybutory i staniemy tam na boku. O, właśnie. Tutaj. O, natryski są otwarte. A, no tak, bo to szósta, oni o 6 godzinie otwierają. O, właśnie. Kibelek 3 zł było napisane. No. I tutaj zaparkuję. Okej. Idziemy. No dobra, gniazdko kupiłem, nawet już zjadłem, kawę też kupiłem. Jedziemy teraz, moi drodzy, dalej. Ale aż dziwny tutaj jest taki widok, że tak pusto jest, kurczę. Ale myślę, że jakby się tutaj było o godzinie 4 rano, a jest poniedziałek, to tu jednak by było inaczej. By było pełno ciężarówek.
Bo to jest na wjazd do Polski by czekały sobie i o czwartej by sobie ruszyły. Dobra. Brzusio pełny. Można jechać.
Po 800 metrach skręć w lewo, A4, A40, kierunek Wrocław.
A jeszcze zobaczymy, czy się zmieniła sytuacja na granicy, jeżeli chodzi
Następnie pojedź autostradą.
o kolejkę, ale nie, tam gdzie tam się mogło zmienić. Najwyżej mogło przyrosnąć. Ja pitole. Widzicie tam? Ciekawe, jak długa jest kolejka od Polski. Tam, gdzie się kończy. Dobra, tutaj jest w tą mańkę, a tam na terenie kraju. Zobaczcie, jak to stoi wszystko.
Po 150 metrach
Już się zaczynają nasze rozmówki. A dlaczego tędy jedziesz? A dlaczego jedziesz lewym pasem? Stój w kolejce i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jesteśmy rozgadani, a jak jedzie ciąg samochodów w Niemczech, na pewno któryś jest z Polski i człowiek się pyta, jak tam wygląda sytuacja, skąd jadą, to jest cisza. Wtedy nie ma chętnego do rozmowy. Jak wyjedziemy za tych drzew, to pokażę wam, jak fajnie świta. Czerwone takie niebo, ach. Ale co innego chciałem wam powiedzieć. Teraz tak, jest ciemno, wiadomo, wyprzedza mnie jakaś ciężarówka, ja mu tam dam dwa razy znak światłami, żeby sobie już mógł zjechać. Wszystko super. I co zauważyłem przez ten cały czas, co jeżdżę, bo wiadomo, jeżeli ktoś jeździ jeden dzień, no to ma małe doświadczenie, mało sytuacji, gdzie może kogoś wpuścić i dać mu znać, że już może wjechać, tak? Jak ktoś jeździ 2 dni, miesiąc, tych sytuacji jest coraz więcej, także statystycznie może jest mniejszy błąd w tym, co powie, no bo ma większe doświadczenie i więcej obserwacji. I co ja zaobserwowałem? Że polscy kierowcy praktycznie zawsze podziękują. Zawsze podziękują. O, poczekajcie chwilkę. Zobaczcie, no nie zobaczycie jeszcze, bo są światła i troszeczkę to wszystko robi taki szum świetlny i nie widać dobrze tego świtania, ale tego świtu. Do czego zmierzam? Polscy kierowcy praktycznie zawsze podziękują, jeżeli się mrugnie im światłami. Dosłownie, no zawsze.
Hiszpanie dla mnie tutaj to jest wzór, który jest nie do naśladowania. Tak. To jest taki wzór negatywny. I to naprawdę oni czasami nawet potrafią, jak się mrugnie, jechać tym lewym pasem, tak jakby chcieli i nie zjeżdżają, mimo tego, że są daleko, żeby pokazać, że to oni zadecydują, kiedy oni sami wiedzą, kiedy trzeba wjechać i nie trzeba im mrugać. No. I też dziękują, ale dużo rzadziej niż Polacy. Dużo rzadziej. Jeszcze Czesi. Ich jest mało, <laughs> ale właśnie, ich jest mało, a i tak widać, że ich zachowania na drodze są takie czasami bardzo nieprzyjemne, bo potrafią zajechać drogę, tak samo nie podziękować. Także to są takie moje obserwacje. No dobra, 100 km do Kostomłotów. Tutaj chyba nie wyjedziemy za tych drzew przez dłuższy czas, także później ewentualnie pokażę wam, jak wygląda już wschód słońca. A na tą chwilę minus 8, minus 8, moi drodzy, to jest kurczę 20, nie, 31 stopni różnicy w stosunku do tego, co miałem w najcieplejszym dniu w Hiszpanii jeszcze, nie wiem, tydzień temu. No, jesteśmy na górce, także teraz możecie zobaczyć, jak to prześlicznie wygląda. No tu widzę na wyświetlaczu kamerki, że to jest jakieś takie żółtawe. Tak. Że jest tak więcej tej żółci widać, a mniej tej czerwieni. Ale nad linią drzew najpierw jest taka czerwień, pomarańcz, a dopiero później przechodzi w takie żółte i te chmurki. No i tak, jak jadę, to widać, jak asfalt się skrzy, czyli jest zmrożony, jakaś tam wilgoć marznie na nim, bo minus 7 stopni ma nawierzchnia, po której jadę, a teraz na zewnątrz zrobiło się minus 12. A tutaj widzicie, jest taka mgiełka, prawda? Także dobrze, że jest w ogóle odśnieżone, bo... Ach, no właśnie. No śliczne się robią takie obrazy. Przyroda tutaj mi przygotowuje. Zobaczcie, mgła nad zaśnieżonymi polami. Tutaj lekko wchodzi na jezdnię.
Kurde, jakie to jest śliczne. A drzewa w skraju lasu od strony mgły są inaczej białe niż te, które są białe od śniegu. One właśnie są takie w tej szadzi. Zmarznięte, jakby ktoś je tak natryskiwał i by to wszystko marzło. Piękne to jest. No zobaczcie teraz, jak tutaj to wszystko wygląda. No i mgła. Mgła się robi. Na minusie teraz jest minus 13 stopni. Także jest galancie. No i teraz zobaczcie, jak wjedziemy w mgłę, to wiadomo, że asfalt będzie tam bardziej śliski. Trzeba uważać. Zamazał mi się, moi drodzy, tutaj trochę szyba, ale zobaczcie, jak tam na horyzoncie pomarańczowe słońce wchodzi. Może tutaj w tym miejscu gdzieś. Kurczę, no mam zamarznięty normalnie płyn tutaj na tych wycieraczkach, na tych dyszach i nic nie mogę tu zrobić. Zobaczcie, jaka to jest tragedia, jak się tak jedzie tu. A jeszcze słońce wali bezpośrednio w oczy. Tak naprawdę ja widzę tutaj na dwa słupki te odległościowe. O, teraz widać lepiej, ale niewiele. W każdym razie za 16 minut się zatrzymuję na Kostomłotach. Dokręcę sobie pauzę 30 i przeczyszczę szyby.